Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Zaczynamy od tego, co młodzi poszukiwacze lubią najbardziej, czyli od przywitania. Przywitania, które prawdopodobnie, tak jak wszystkie ostatnie, nie trafi do filmu, bo filmu nie będzie, nie będzie znajdek. Jestem na komercji i po raz kolejny powiem wam, jest to ostatnia komercja w mojej karierze tutaj w Anglii. Ja wiem, że to niejednokrotnie powtarzałem, ale wiecie, okazja czyni złodzieja, a ileż można pakować graty. 4 dni do wyjazdu do Polski, czy tam 5 zostało teoretycznie, no i się trafiła okazja, niecałe 30 mil ode mnie od domu, gdzie tam 30, 20 parę. Kopanie, ładny teren, piękny, w dole wioska, przez nią płynie rzeczka. Jakąś chwilę temu kopaliśmy z Igorem tam w takim lasku pod kościołem, jego stąd nie widać. Piękny kościół, założenie takie neoromańskie, romańskie w zasadzie, romańskie, XI-XII wiek mi się wydaje. Przy samym cmentarzu, praktycznie pod mury kościoła podchodziliśmy, bo tam było pozwolenie, ale nic. Nic, nic, nic. Jestem z Igorem, Ewą, Agnieszką. Agnieszka ma dzisiaj urodziny, wszystkiego najlepszego. I z Andrzejem. Andrzej gdzieś tam też biega. Nie wiem, co im tam powychodziło, bo oni dali radę przejść. My z Igorem w pół drogi pomiędzy polami się zatrzymaliśmy. Cofnęliśmy się po samochody, żeby przejechać, bo ja bym nie doszedł tutaj i z powrotem nie dałbym rady fizycznie. Także tutaj Igor mi dotrzymuje towarzystwo i próbujemy. Igor wszedł na pole, dziabnął guzika, gaciaka i tam dziabie coś kolejnego, oby hamera. Oby hamera, piękne srebro z epoki. No zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Może akurat z tego będzie film tym razem. No to jednak będzie srebrne pożegnanie z Albionem. Dziś rano miałem nagrać wam mgły. No, te pierwsze godziny szukaliśmy we mgle. Ale nie nagrałem mgły, bo za to nagrywam sreberko. Jest na parstunia. I bardzo się cieszę, bo jest calutki. Całkiem, całkiem ładnie zdobiony. I na stówę srebrny, punce są. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Jakaś dziurka jest.
Albo i nawet dwie, ale pies im mordę lizał. Pies im mordę lizał, idziemy dalej. Coś na filmie pojawić się musi. Także niestety dzisiaj będą i takie, i takie znajdki, skoro to ma być ostatnie kopanie w Anglii, to niech będzie. Plomba wygląda na to, że niezbyt napisowa, niemalże czysta. Muszę wam powiedzieć, że Igor prowadzi. Ma 5 gaciaków, ja mam tylko 2. No i jednak będzie sreberko na koniec. Jeszcze jedno, tym razem hamerek. Bardzo powycierany, ale tarczę to dużo widać. Obstawiam, że 6 pensów Elizabeth I, ale to jeszcze będziemy sprawdzali. O, fajnie. Ciężko i z ostrością, i z czymkolwiek z tej strony jeszcze w miarę, w miarę. Tutaj tylko fragmenty. Fragmenty legendy otokowej. Trochę przygięty, ale jest. Jest chami. Dobra. Tym razem wyszły mi dwie monetki z jednego dołka. Jedna to jest królowa Elizabeth II, One Penny, rok 56. Igor tutaj się gdzieś dopatrzył. Także pozdrawiam, 56. A druga to jest wspaniały hammer. Ale to jest, moi drodzy, coś. Ja nie pamiętam, jak one się nazywają, ale to jest hammer z czasów Cromwella, rewolucji angielskiej. Pierwszej rewolucji takiej ludowej, która się powiodła. Piękne dwie tarcze z jednej strony, niesymetrycznie wybita pojedyncza z drugiej. Prawdopodobnie będzie to pens.
Trochę to traktuję jak takie pożegnanie tych moich królów angielskich. I spójrzcie, tym razem 6 pensów, 1942 rok, Jerzy V, Jerzy VI, przepraszam, Jerzy VI. Rewelacja. Rewelacja. Pozdrawiamy 42, chociaż wątpię, czy ktoś z tego rocznika jeszcze śledzi przygody na YouTubach. W mordę, moi drodzy. Patrzcie. Jaki kurde ring. Kolos, on prawie na mojego palca jest dobry. Piękność. A i są chyba próby. Czekajcie, czy mi się wydaje, czy już mam zwidę. Powiększymy troszeczkę. Są próby. Są. Rewelacja. Ale kurde, max. No, Igor macha ręką. Jest hamerek chyba. Także super. Hamerek. George V. Perfekcyjnie. Perfekcyjnie u Igora George V. Nie wiem co, ale ręką machał, więc zakładam, że sreberko będzie. Dziewczyny wracają gdzieś tam z wysokiego hamerowego wzgórza. Zobaczymy, co u nich. U mnie mały upgrade z pierścieniem. Obejrzeliśmy to z Igorem dokładnie. I to jest łyżeczka. Srebrna łyżeczka zwinięta w pierścień, wyobraźcie sobie. W pierwszej chwili nie zwróciłem na to uwagi. No zobaczymy, pokażemy dziewczynom, jak szybko sroki załapią, w czym rzecz. A mi teraz wyszło kolejne kosmiczne znalezisko. Zobaczcie. Bajka o Piotrusiu Panu się przypomina. O dzwoneczku, który rozdawał buziaki. Wróżka na naparstku. Są jakieś napiski. No jest bajka.
Jest przepiękny, powiem wam. Jest przepiękny. Osty. Maj. Dardelion. Dardelion. No jaki on jest fajny. Oj, czekajcie ostrożnie, bo aniołek się troszkę... Aniołek czy też różka się troszkę rusza. Tutaj w Anglii jest zwyczaj dawania naparstków noworodkom. Ja podejrzewam, że to będzie taki naparstek podarunkowy. A jako że Agnieszka ma dzisiaj urodziny, zobaczymy, czy ona nie będzie chętna na taki naparstek. Jak coś, to go jej sprezentuję. A co? Miło by było. Ale jest super. Ale jest super. No przepiękny, moi drodzy. Takiego to jeszcze nigdy nie znalazłem. Igor równa do najlepszych, tak. Także on coś pokazywał palcami, ale... Aha, no tak.
Ten palec.
Ten palec dokładnie. Igor też dziabnął sześciopensówkę. Nieco starsza od mojej. Rok 26. George VI. No fajna monetka, na pewno jak się ją doczyści, zyska na uroku. Bo czytelna jest z całą pewnością. Szkocki lew na koronie. Monetka ze Szkocji, więc no super. No super, fajne to pole żyje, Iguś, nie? To, czekaj, czemu ja mam takiego zooma? Tylko twój nos widać. Żyje. Są sygnały, jest fajne pole, bardzo mi się podoba. On kusi, bo on w lesie, rozumiecie, znalazł 50 pensów. I tak błyska tutaj rantem tej monety z coinboxa.
Euro. Eurocentów.
Eurocentów, tak, przepraszam, eurocentów.
A to tak błyszczy.
Błyszczy jak złotko i on tak nawabia sobie wsadził w coinboxa i cuduje. Opowiem wam, fascynuje mnie ten pierścioneczek z łyżeczki. Niesamowita robota, niesamowite zdziwienia. No i w sumie miejsce, gdzie kopałem, było niesamowite. Niesamowite było jeszcze to, że wychodzi na to, że udało mi się pobić rekord mój angielski. Do tej pory wyjątkowe znaleziska to było 5 sreberek na jednym polu w czasie jednego dnia. Tym razem wpadło 6.
Dobrze, dobrze, bardzo pozytywnie, bardzo mnie to cieszyło. Dzisiaj już leje, dzisiaj już by się nie dało przygotować wyprawy. No jeden z naparsteczków trafił do Agnieszki jako urodzinowy prezent. Była szczerze zaskoczona i co najmniej bardzo ucieszona, także mi też przyjemnie z tego powodu. No i taki krótki filmik na zakończenie tych angielskich przygód, bo już definitywnie, choćby kopanie miało być 5 mil od mojego domu, już nie pojadę na nie. To było ostatnie kopanie. Teraz to już tylko podróż do Polski z tych takich wypraw zaplanowanych i niezaplanowanych. A wy bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, niech moc was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.